Dzisiaj sięgamy do listu apostoła Pawła do Galacjan i w 6 rozdziale tego listu czytamy dwa pierwsze wersety. Bracia, jeśli człowiek zostanie przyłapany na jakimś upadku, wy, którzy macie ducha, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, bacząc każdy na siebie samego, abyś i ty nie był kuszony. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełnicie zakon Chrystusowy. Niezwykłe słowa i powiem szczerze, że idące w poprzek temu, co widzę jako praktykę w wielu, wielu kościołach. Otóż zdarza się, że w niejednym zborze w zasadzie w ogóle się nie zwraca uwagi na to, co ludzie czynią. I to oczywiście jest naganne i smutne, i to się kończy tragicznie dla takiego kościoła. Ale na zasadzie wahadła jest druga grupa kościołów i pewnie jest ich jeszcze więcej niż tych poprzednich, gdzie każde najmniejsze potknięcie jest traktowane jak ogromne przestępstwo. Ludzie są stawiani na baczność, traktuje się ich jak duchowych przestępców i niestety, i to jest prawda, rani się tych ludzi bardzo głęboko, czasami naprawdę z powodów, które, no nie chcę powiedzieć, że są śmieszne, bo śmieszne nie są, ale nie mają właściwie żadnego wpływu na negatywne życie tego człowieka i negatywne postępowanie całego zboru. Co mówi nam apostoł Paweł? Nikt nie musi słuchać mojego zdania. Moje zdanie się nie liczy. Ale ja chcę słuchać Bożego Słowa. A Boże Słowo zaczyna się od takiego wezwania. Bracia, bracia, to wiele znaczy. Bracia to nie policjanci. Bracia to nie sędziowie. Bracia to nie prokuratorzy. Bracia to nie jacyś bandyci, którzy szukają możliwości, aby zniszczyć, zabić, zdeptać tego, którego spotkali na swojej drodze. Bracia. Bracia. Kiedy czytamy bracia, to mamy świadomość, że jesteśmy jedną rodziną.
Bracia, jeśli człowiek zostanie przyłapany, co znaczy, że zostanie przyłapany? Przyłapany to znaczy nie chciał tego ujawnić. Ukrywał to. Z różnych powodów. Może ze wstydu. A może było to świadome, celowe działanie? Jeśli jednak taki człowiek zostanie przyłapany na jakimś upadku. Kiedy mowa jest o upadku, to mówimy o działaniu amoralnym jednak. To jest działanie amoralne. To jest działanie, które nie powinno mieć miejsca w Kościele i co do tego pełna zgoda. Co wtedy ci bracia mają zrobić? O tych braciach jest tutaj powiedziane dalej, że oni mają ducha. I tutaj bardzo ciekawa rzecz nam się pojawia. Bracia, wy, którzy macie ducha. A co jeśli są w Kościele ludzie, którzy nie mają ducha? To bardzo ciekawa kwestia. Czy można o nich powiedzieć, że są braćmi? Być może są braćmi w sensie tworzenia pewnego kościoła, ale czy są braćmi w duchu? Zaraz się okaże, jeśli będziemy czytać dalej, jakie to ma znaczenie. Bracia w duchu, poprawiajcie takiego w duchu łagodności. O, to jest niezwykła rzecz. Bo to oznacza, że kiedy człowiek zostanie przyłapany na jakiejś słabości, na jakimś grzechu, to bracia pełni Ducha Świętego skłaniają się ku temu człowiekowi. Mają ducha pełnego łagodności. To znaczy, że z miłością zwracają się do tego człowieka. To oznacza dokładnie tak, jak tu jest napisane, poprawiają go, nie niszczą, nie wdeptują w ziemię, nie usuwają spośród siebie natychmiast. Poprawiają go. Poprawianie oznacza pewną pracę, pewien wysiłek, ale też pewien proces, który nie tak szybko się kończy. On musi trwać. To poprawianie ma być bardzo uważne, ponieważ apostoł Paweł mówi, że powinni poprawiający uważać na siebie samych, aby i oni nie byli kuszeni. Myślę, że tutaj jest Taki zwrot, który naprawdę może być przynajmniej rozumiany dwojako. Z jednej strony poprawiajmy, pracujmy, wspierajmy kogoś, kto upadł. Okazujmy mu miłość i troskę ze świadomością, że i my sami możemy upaść i my sami możemy znaleźć się na miejscu tego, z którym dzisiaj pracujemy. Ale z drugiej strony, i możemy też i w ten sposób rozumieć ten zwrot, uważajcie, poprawiając tego człowieka, starając się mu pomóc, żebyście sami nie wpadli w grzech, w którym jest ten człowiek. Grzechy są różne. Jeżeli komuś pomagasz, bo na przykład był w niesamowity sposób związany pornografią, to uważaj. Dlatego, że temat może cię zaciekawić. Dlatego, że ten człowiek może zarazić cię grzechem, z którym sam sobie nie daje rady. A więc zawsze miejmy świadomość, że pomagając innym ludziom powinniśmy mieć pewien dystans, dystans bezpieczeństwa, duchowego bezpieczeństwa, a z drugiej strony powinniśmy mieć świadomość, że potrzebuje ten człowiek miłości, dobroci, ponieważ on sobie nie daje rady. On po prostu upadł. Upadł. Drugi werset powiada: jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełnicie zakon Chrystusowy. Brzemię było narzędziem, które używano do tego, aby nosić na końcach tego brzemienia. To brzemię zakładano sobie na barki, na plecy. Zawieszano różne ciężary, noszono te ciężary. No tak po prostu wyglądała praca. I Paweł mówi: jedni drugich brzemiona noście. I oczywiście Pawłowi chodzi przede wszystkim o ten duchowy wymiar niesienia brzemienia, ale czy fizyczny nie wchodzi w rachubę? Oczywiście, że też. Jeżeli widzisz, że ktoś jest zapracowany, pomóż mu, wesprzyj go. Reasumując, jeśli dzisiaj wyjdziemy z domu, spotkamy się z wieloma problemami, z wieloma słabościami ludzi. Uważajmy z tymi ocenami, dlatego że my możemy znaleźć się niedługo dokładnie w tym samym miejscu, w którym znajdują się ludzie, na których wskazujemy palcem.
Podnieś swoją dłoń i zauważ, że kiedy pokazujesz palcem na kogoś, to pozostałe palce też kogoś pokazują. To ciekawe, bo pokazują na ciebie. Uważajmy. Nie mówię o tym, że należy pomijać grzech. Wręcz odwrotnie. Zawsze należy się sprzeciwiać grzechowi. Ale sposób, w jaki to robimy, często decyduje o tym, czy ludzie pozostają przy Chrystusie. Rozejrzyjmy się wokół, jak wielu ludzi dzisiaj poranionych znajduje się poza Kościołem. A dlaczego tam się znajdują? W dużej mierze znajdują się tam dlatego, i nie dotyczy to oczywiście wszystkich, mówię w dużej mierze. Znajdują się tam dlatego, że w Kościele potraktowano ich w sposób skandaliczny. Znam różne przypadki. Nikt by nie uwierzył, co potrafią ludzie wierzący zrobić współbraciom w wierze. Ale tak się dzieje. Uważajmy na to. Jeśli nie mamy ducha, jeśli wiemy, że nie mamy Ducha Świętego, nie próbujmy kogokolwiek poprawiać. Nie próbujmy z kimkolwiek duszpastersko rozmawiać, bo zrobimy krzywdę tym ludziom. Jeśli chcesz pomóc innym ludziom, sam powinieneś mieć Ducha Świętego. Sam powinieneś być napełniony Duchem Świętym. Sam powinieneś być prowadzony przez Ducha Świętego. Czy ktoś, komu chcesz pomóc, może o tobie powiedzieć brat pełen Ducha Świętego? Nawet jeśli nie chce tego powiedzieć, to powinien wiedzieć, że z kimś takim ma do czynienia. Ale jeśli nie masz Ducha Świętego, to nie próbuj takiej pracy. Zresztą bardzo szybko się okaże, że nie masz zamiaru nosić brzemion innych ludzi. Że tak bardzo zależy ci jedynie na tym, żeby wykazać, jak ty jesteś dobry, a jak inni są beznadziejni. Ale to oznacza tylko tyle, że niedługo sam upadniesz. I sam będziesz musiał doświadczyć pomocy innych ludzi. Oby to byli bracia pełni Ducha Świętego.
Niech Bóg nas prowadzi, niech Bóg nas błogosławi. Pamiętaj, przyjacielu, jeśli zgrzeszyłeś, jeśli nawet ludzie cię nie rozumieją i nie potrafią ci pomóc, pamiętaj, że Jezus Chrystus jest twoim przyjacielem. Jezus Chrystus jest twoim pomocnikiem. Nie bój się przyjść do Niego. Nie słuchaj ludzi, którzy ci mówią, że jesteś potępiony. List do Rzymian, 8 rozdział powiada, że nic nie jest w stanie nas oddzielić od miłości Chrystusowej, ale ty sam możesz z niej zrezygnować. Pamiętaj o tym. Nie bój się i nie lękaj się, bo twój Zbawiciel jest z tobą. Jeśli popełniłeś błąd, jeśli popełniłeś grzech, wyznaj go. Pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, bodajże 8 werset powiada, że jeśli wyznajemy grzechy swoje, to Bóg jest wierny i odpuści nam, wybaczy nam nasze grzechy. Idź w pokoju, drogi bracie, droga siostro, Bóg wybaczy ci, o ile tylko zechcesz wyznać swój grzech. Bóg jest naszym pomocnikiem, naszym przyjacielem.